Cześć Marku, spotykamy się w Twoim rodzinnym mieście w Zabrzu.
Cześć Wojtku. Tak.
Dziś w ramach naszej efektywnej budowy dojechaliśmy na budynek bardzo zacny, zabytkowy, wieża ciśnień w Zabrzu z roku tysiąc dziewięćset dziewiątego, w którym to powstała i została ocieplona niedawno w ramach rewitalizacji naszymi płytami Multipor. Marek, pamiętasz, ile tych płyt tutaj zaaplikowaliśmy? Jakie to były ilości?
Z tego co pamiętam, około pięciu tirów, tak to zawsze sobie przeliczam, około stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu palet, które...
I to była grubość szesnaście centymetrów, nie?
Tak jest, tak jest.
Więc jeżeli mówimy o multiporze, to oczywiście grubość multipora posiadamy w swojej ofercie od pięciu do trzydziestu centymetrów. Wymiar podstawowy to jest sześćdziesiąt centymetrów długość, wysokość trzydzieści dziewięć, no i właśnie zmienna grubość. Jest to bardzo lekka odmiana betonu komórkowego o gęstości poniżej dziewięćdziesiąt pięć kilogramów na metr sześcienny, o lambdzie zero zero czterdzieści, a więc świetnie nadaje się jako materiał w pełni paroprzepuszczalny do ocieplania tego typu obiektów stricte zabytkowych od wewnątrz. Oczywiście zawsze mówimy, że najlepiej jest ocieplać od zewnątrz, ale w przypadku takich budynków, chcąc zachować tą piękną elewację, innego, innego wyboru nie było. Jak pamiętasz, ile kondygnacji było tu docieplonych multiporem?
Wszystkie trzy kondygnacje, które są w tym budynku. Powyżej to już jest zbiornik wodny, czyli już został ocieplony inną metodą.
I dzięki temu ta wieża ciśnień bardzo okazała z zewnątrz, ma również piękny blask w środku, została bardzo ładnie odrestaurowana. No i generalnie można powiedzieć, że w Zabrzu mieliśmy tych obiektów więcej docieplonych multiporem. Co jeszcze, Marku, było?
Łaźnia łańcuszkowa na obiekcie Królowa Luiza, sztolnia Królowa Luiza. W kolejnym etapie tej sztolni wykonane docieplenia pozostałych jeszcze obiektów, które zostały zrewitalizowane. No to jest teraz taka, można powiedzieć, perła w koronie, jeśli chodzi o, o, o Zabrze i, i renowację zabytków.
Mówiąc o obiektach zabytkowych, Multipor świetnie się nam rozwija. Mamy go już na rynku ponad trzynaście lat. Jest zastosowany w tysiąc czterystu budynkach, które zostały ocieplone od wewnątrz. W te budynki wbudowaliśmy sześćdziesiąt pięć tysięcy metrów sześciennych tego materiału. Jest to naprawdę duża baza i duże doświadczenie, a więc jest to materiał, który już ma tradycję również na rynku polskim, czyli jest w pełni bezpieczny w zastosowaniu, paroprzepuszczalny, no i przede wszystkim niepalny. A w tym roku wprowadzamy jeszcze całkowicie nową płytę Multipor Exalterm, która będzie miała zastosowanie w budynkach zabytkowych, gdzie będą ściany zawilgocone, gdzie są ściany zasolone. Nie wiadomo było, co z nimi do tej pory robić, można było stosować tynki renowacyjne. W tej chwili wprowadzamy specjalną płytę Multipor Exalterm, którą zaprezentowaliśmy na konferencji E K I R dwa tysiące dwudziesty jeden w Krakowie. Też zachęcam do kontaktu, jest to absolutna nowość, która pozwoli ratować również tego typu ściany.
Także podsumowując, nasz materiał świetnie się sprawdza w tego typu obiektach. Zapraszam wszystkich konserwatorów zabytków, wszystkich zajmujących się tematem do kontaktu z nami, z naszymi doradcami, również z panem Markiem tutaj w rejonie, w rejonie Śląska. Jeżeli macie jakiś obiekt, który przechodzi rewitalizację, trzeba go docieplić, trzeba go odnowić, tak żeby elewacja została właśnie taka ładna jak tutaj. Można to ocieplić od wewnątrz płytami Multipor.
Zapraszamy.